Cześć, Ignacy. Wiesz, gdzie może być Andżela? Nie odbiera od dawna. Wiesz, co się z nią dzieje?
Tak. Pojechała do rodziców. Poprosiła mnie, żebym przypilnował domu, dopóki nie wróci. Wiesz, Kati, Andżela naprawdę niebawem wróci. Jak tylko się odezwie, dam ci znać.
Jasne. Liczę na to. Dzięki, Ignacy.
Andżela. Obudź się, proszę.
Kati? Co się dzieje? Gdzie ja jestem? Czy to sen? Czy ja śnię?
O, moja królewna, wstanęła.
Czas najwyższy. Nie powinnaś spać tak długo. Znowu nic byś nie zjadła.
Trzymaj, twoja ulubiona.
Dziękuję.
Dla ciebie.
Ale dobre to zrobiłeś. Czuć, że dałeś tam odrobinę miłości i...
Kochanie, widzę, że coś się w tobie zmieniło. Tylko nie wiem co.
A no tak. Twoja olśniewająca sukienka.
Chyba muszę się zdrzemnąć. To był długi dzień.
Pa, kochanie, kocham cię.
Wiem, Angelko, wiem.
A tfu, nie tym razem. Tylko czekać, aż zaśnie. Szybko poszło, no to pora iść. Nie, nie teraz.
Andżela, nie poddawaj się, wróć do nas.
A, te cholerne obcasy. No to pora iść. Nie wierzę. To ja? To naprawdę ja? To wygląda pięknie. Każdy zadbany detal, jakby ktoś mnie zaprojektował na nowo. Ta sukienka, taka idealna, dopasowana w każdym miejscu. Makijaż perfekcyjny, fryzura jak z katalogu. Może powinnam taka być? Może tak właśnie chciał. Andżela, to nie ty. Skup się, musisz stąd wyjść. Andżela, weź się w garść. Trzeba stąd wyjść. Ale tu się pozmieniało. A jak tu czysto.
Nie, nie może być zamknięte. Może w komodzie znajdę klucz. Co? 3 lata. 3 lata mnie tu trzymał. O, jest. Mam nadzieję, że działa. Kati? Mnie.
Mogłaś jednak zostać w tym pokoju.
Pomocy.
Tu poczta głosowa Angeliny. Zostaw wiadomość po sygnale. Bip.
Angelko, to było nie w porządku, co zrobiłaś. Ja zrobiłem wszystko, żeby cię uratować od tego świata, a ty tak się odpłacasz.
Ale spokojnie. Naprawimy to. I znów będziemy razem.
Nie krzycz, tak cię nikt nie uratuje.